Dzisiaj tym razem przychodzi do nas Andrzej Pągowski, bo jak jest festiwal filmów, to musi być Andrzej Pągowski.
Tradycyjnie.
Tym razem z najnowszym albumem.
<laughs> Trzy wystawy. Kieślowski, Wajda, Morgenstern, znane widzom festiwalowym, ponieważ tu były premiery, tu były debiuty.
Trzy wystawy. Mhm. Mhm.
Pierwsza 2016, druga 2021 i zeszłoroczna. Tutaj na tym fotelu rozmawialiśmy o tym Morgenstern na nowo. Dlaczego tak ważny jest ten projekt? Ponieważ po raz pierwszy pokazuję go całościowo.
Mhm.
Powiem Ci szczerze, że on sam na mnie zrobił wrażenie, bo dopiero jak się widzi te 125 plakatów na jednej sali, jak dociera do ciebie ilość, ile tam jest tytułów kultowych, tytułów ważnych, ja nazywam to wystawą trzech tenorów polskiego kina, bo każdy z tych artystów ma w historii naszego kina potężny dorobek.
Tak w porównaniu. Mhm.
Można pytać, no dobrze, po co to robisz, dlaczego o tym mówisz? Dlatego, że teraz jestem już mądrzejszy. To był 2016 rok, mamy 24. Z tymi projektami jeździłem sporo po Polsce i okazuje się, że wcale nie jest tak dobrze. Są takie miejsca, gdzie młodzi ludzie nie wiedzą, kto to jest Andrzej Wajda.
Mhm.
Już nie mówmy o Kieślowskim czy Morgensternie. <clears throat> Więc z projektów artystycznych zrobiły się projekty edukacyjne. Ja się z jednej strony jako artysta z tego bardzo cieszę, bo to też jest ważne. No, artysta bez odbiorców się nie sprawdza, nie istnieje.
To pewno.
Natomiast rzeczywiście na tej wystawie w Częstochowie, kiedy rozmawiałem z publicznością, a było bardzo dużo osób i zaprosiłem ich do głębszego zapoznania, tam są takie ściągawki z twórczością tych artystów, podeszła do mnie jedna pani i mówi, wie pan co, wracam do siebie do domu i czuję się, że jestem fachowcem od Wajdy.
Mhm.
Ja mówię, ale ona mówi, tak, wie pan, bo oczywiście znałam, wymieniła z 5 tytułów, ale spędziłam pół godziny przed tą ściągawką, zobaczyłam dokumenty, zobaczyłam etiudy, zobaczyłam, co on robił, w którym momencie, które filmy były jeden po drugim i ja to teraz wiem.
Mhm.
I rzeczywiście ja mówię, wie pani, no to pani ma większą wiedzę niż niektórzy filmoznawcy, bo jak ja zaczynałem projekt Wajda na nowo, to niektóre osoby, które świetnie znają polską kinematografię, mogły wymienić 20 góra, a Wajda zrobił jednak 60.
Mhm. Jak na to patrzysz z tej perspektywy właśnie edukacyjnej? Czy te filmy, które właśnie były kultowe przez te wszystkie lata, one zdezaktualizowały się, nie zdezaktualizowały się, czy one mogą dotrzeć do tej młodszej publiczności?
Wiesz co, jest to bardzo różnie. Pytanie jest świetne, ponieważ ja ten projekt głównie dedykuję i kieruję do młodych ludzi, ale w tym roku byłem na 7 festiwalach, na kilku festiwalach miałem spotkania autorskie. Rozmawiałem, tak jak tu na festiwalu, widzimy bardzo dużo młodych ludzi, którzy kochają kino, kochają film.
W jakiś sposób zarażałem ich ciekawością do tych tytułów, no ale oni mówili, dobrze, gdzie my to możemy zobaczyć? I rodzi się taka sytuacja, myśmy tutaj z kilkoma osobami na ten temat rozmawiali, że młodzi ludzie, którzy interesują się filmem i nagle dowiadują się od nestorów, od osób, które znają polskie kino, o jakichś kultowych tytułach, powiedzmy Popiół i Diament u Wajdy, czy Kanał, Do widzenia do jutra Jowita u Morgensterna, chcemy krótki film o miłości, krótki film o zabijaniu Kieślowskiego.
Mhm. Mhm.
Tylko oni mówią, ale gdzie my to możemy zobaczyć? Więc dopóki nie stworzona będzie baza, która pokazuje te filmy, gdzie można je zobaczyć, bo jak czegoś nie ma na streamingach, no to to nie istnieje.
Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, że z jednej strony za naszymi deklaracjami, tak jak tu na festiwalu dużo się mówi o kinie przyszłościowym i o byłym kinie, no to musimy pamiętać o tym, że to wszystko, co jest dzisiaj, jest do obejrzenia.
Mhm.
Natomiast tu na festiwalu jest kilka takich działów, gdzie pokazujemy kultowe filmy. Widziałem, że też był pokazywany Amator, do którego robiłem pierwszy plakat dla Krzysztofa Kieślowskiego.
Mhm. Czyli uważasz, że powinna zostać stworzona taka antologia, tak? Na przykład tak jak są niektóre filmy właśnie z tamtych lat w zasobach TVP.
Wiesz co, powinna powstawać, powinno być miejsce. Ja się bardzo cieszę, że nareszcie ruszyła odbudowa kina Tęcza w Warszawie, gdzie będzie Centrum Andrzeja Wajdy. Mój projekt Wajda na nowo, wiem, że tam będzie na stałe, ale też będzie miejsce, gdzie może dyrekcji Joannie Rożen uda się ściągnąć niektóre tytuły.
Mhm.
Przecież wiemy dokładnie, że to chodzi o licencję, o to, kto ma do tych prawa.
Tak.
To nie są proste rzeczy, ale jeżeli mówimy o historii polskiego kina i mówimy o tych najważniejszych tytułach, no to one muszą być dostępne. Jak nie ma dostępności, to dzisiaj na przykład bym ci powiedział, słuchaj, Kieślowski zrobił bardzo fajny film krótkometrażowy, wchodzisz na YouTube'a i masz, bo rzeczywiście
Mhm.
stało się tak, że na YouTubie są wszystkie filmy Kieślowskiego, ale tylko Kieślowskiego.
Mhm. Czyli jak sądzisz, czy uważasz, że ten czas, po którym te wszystkie dzieła kultury przychodzą do domeny publicznej, powinien być skrócony?
No myślę, że tak, myślę, że to jest trudne pytanie, bo to wiesz, nie od nas należy, ale myślę, że dostępność powinna być jak najbardziej ułatwiona.
Bo teraz to jest chyba 70 lat, nie?
Też ktoś może zapytać, dobrze, ale mówisz o plakatach. Tak, bo się okazuje nagle, że przez plakaty te filmy mają dłuższe życie, że masę ludzi kupuje i wiesza sobie w domu.
Mhm.
Ktoś przychodzi do ciebie na party i mówi, kurde, ty co za plakat? A ja, wiesz, i to się zaczyna nakręcać. I wiele osób, które na przykład kupują plakaty filmowe, kupują je dlatego, że widziały lub chciałyby zobaczyć ten czy inny film, nie tylko polski, ale i zagraniczne. Jest masa osób, które cały czas kupują mój plakat do filmu Hair, bo gdzieś tam ten film musical Formana im mignął. I jest coś takiego jak sentymentalne podejście. Lubisz, przeżyłeś, chcesz to mieć ze sobą.
Czy myślisz w takim razie, że wrócimy do tej takiej artystycznej formy plakatu w opozycji do znana twarz aktora lub aktorki na pierwszym planie i po prostu grupa innych w tle?
Nie ma lepszego pytania. Po to jestem w Gdyni. Bardzo bronię cały czas tego projektu.
Znowu się troszeczkę pogorszyło, ale no myślę, że będziemy o to walczyli, ponieważ nie ma sensu robienia tylko i wyłącznie projektów, które są oparte na fotce i żyją przez czas dystrybucji filmu, ponieważ jednak Polska Szkoła Filmowa i Polska Szkoła Plakatu to były dwa byty bardzo ze sobą złączone. Nie powstałaby Polska Szkoła Plakatu, gdyby nie było szkoły filmowej i polskich filmów.
Mhm.
Nie możemy tego rozdzielić, nie możemy tego niszczyć. Jeżeli tu na festiwalu w Gdyni pilnujemy, dbamy o to, żeby kondycja polskiego kina była jak największa, to musimy pamiętać, że obok tego musi być plakat artystyczny. Kiedyś w tej przestrzeni 2 lata temu było pełno plakatów artystycznych. No dzisiaj to powoli znika i to mnie martwi.
Rozumiem. W takim razie, gdzie możemy zobaczyć twoje dzieła?
Do 3 listopada w Galerii Miejskiej w Częstochowie potężna, wielka wystawa trzech tenorów polskiego kina, czyli Kieślowskiego, Wajdy i Morgensterna.
Tak jest.
Robione na nowo wszystkie plakaty stworzone już w nowych czasach. Chociażby tutaj mignęła nam właśnie Ziemia Obiecana, jest teraz właśnie niedługo rocznica powstania Ziemi Obiecanej. Ludzie pytają, dlaczego dwa plakaty? Nikt nie pamięta, że był serial i film. Także to jest też edukacja.
Jasne. No w takim razie zapraszamy do obejrzenia.
Zapraszamy wszystkich.
Jak wpadniecie do Gdyni, jest Andrzej, na pewno odpowie na wszystkie pytania.
I pamiętajcie zawsze, że na stronie Anywhere zobaczycie najnowsze, najfajniejsze newsy, bo jeszcze się nie zdarzyło, żeby kiedyś oni powiedzieli: Andrzej, nie mamy dla ciebie czasu, nie mamy czasu dla plakatu. Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki bardzo. Do zobaczenia.